Hej, siema wszystkim, ja jestem Tommy i mam dzisiaj dla was informacje dotyczące Breaking Pointa. Niedawno wyszło na jaw, że deweloperzy mają zamiar wydać wersję standalone. Co to dokładnie będzie oznaczać? O, wytłumaczę teraz dokładnie, jeśli nie wiecie, co to jest Breaking Point. Jest to modyfikacja do Army 3, czyli tak jakby jest to mod stworzony pod Armą 3, a Breaking Point generalnie jest to taki survival w stylu apokalipsy zombie, w którym mamy oczywiście zadanie przetrwać jak najdłużej, znaleźć jak najlepszy sprzęt, broń, kamizelki, ubrania wojskowe i tego typu rzeczy. I można się z tym całkiem nieźle bawić. Tak jak powiedziałem, jest to mod do Army 3, także ten mod jest darmowy, można w niego grać za darmo. Jedyne, co musimy posiadać, jest to oczywiście gra Arma 3, oryginalna wersja oczywiście. I wtedy będziemy bez problemu mogli sobie grać w ten mod. A więc to będzie oznaczało, że wychodzi wersja standalone. Wersja standalone jest to po prostu gra, w której ten mod zostanie stworzony od nowa, od początku i nie będzie wymagał tak jakby tej podstawowej gry Arma 3. Czyli będzie to tak jakby stworzona osobna gra, która nie będzie wymagała zakupienia Army 3. Także prawdopodobnie będziecie mogli zapytać, dlaczego deweloperzy zdecydowali się na taki krok. Jeden główny powód, dla którego deweloperzy postanowili zrobić coś takiego, jest to ograniczenie silnika Arma 3, który jest właściwie dość starym silnikiem i ograniczał po prostu deweloperów, nie mogli zrobić na nim takich rzeczy, których chcieliby wprowadzić do gry, prawda? Dlatego postanowili przesiąść się na nowszy silnik. Wersja standalone będzie tworzona w silniku Unreal Engine 4, czyli jest to troszkę nowszy silnik i bardziej wymagający. Więc minusem w sumie też będzie to, że prawdopodobnie ktoś, kto grał w Breaking Pointa do tej pory na starszym komputerze, niezbyt dobrym, na przykład tak jak ja, <laughs> moja maszyna też jest taka w sumie raczej średnia, no prawdopodobnie będzie miał problemy z graniem na tej nowszej wersji standalone, bo silnik Unreal Engine 4 jest jednak troszkę bardziej wymagający. No ja na pewno nie będę mógł na najwyższych ustawieniach graficznych grać, no bo tak jak już wspomniałem, moja maszyna nie jest zbyt dobra. Ale myślę, że bez problemu będę mógł popykać sobie na niskich ustawieniach, także na pewno jakieś filmiki z tego będę robił w przyszłości. Tak a propos, w tle nie leci teraz gameplay z wersji standalone, jest to <laughs> gameplay z normalnego Breaking Pointa, z moda. Także jeśli tylko będę miał jakiś gameplay z wersji standalone, postaram się go wrzucić w kolejnych filmikach. Chciałbym jeszcze pomówić o tym, co będzie w tej wersji standalone innego od moda, bo tak jak mówiłem, ograniczał ten stary silnik Army deweloperów i będą starać się wprowadzać nowe rzeczy do wersji standalone. Jedną z nich oczywiście będzie nowa mapa specjalnie stworzona pod Breaking Point Standalone. Będzie to mapa odwzorowana na terenie z rzeczywistości. Nie wiem dokładnie, jaki to teren ma być. Nie jestem pewien, czy to będzie wyspa, czy po prostu na przykład tak jak na Esekerze wzięli sobie teren i po prostu włożyli do gry. Nie jestem pewien, jak to będzie wyglądało, szczerze mówiąc, ale wiem, jaki będzie rozmiar tej mapy. Będzie to około 200 km kwadratowych, także mapa będzie troszkę mniejsza od Altisa, ale jednak będzie troszkę większa od Czernorusi, bo Czernoruś ma 170 km, jeśli się nie mylę. Także będzie to taka, można powiedzieć, hybryda pomiędzy Altisem a Czernorusią. Jednak troszkę większe, ale jednak troszkę mniejsze od Altisa. Także myślę, że to będzie taka jakaś w miarę kombinacja. Tak w ogóle ile maksymalnie osób planują na serwerach mieć, to jest 100 na jednym serwerze jednocześnie, także no myślę, że nie będzie zbyt tłocznie na tej mapie. Jednym minusem właśnie też silnika Army jest to, że jak jest dużo osób na serwerze, to strasznie właśnie wtedy FPS-y spadają. Nie wiem, czy zauważyliście. Zwłaszcza na starszych maszynach, tak jak na mojej. Ale myślę, że na Unreal Engine 4 nie powinno być tego typu problemów, bo to jest jednak troszkę bardziej zoptymizowany ten silnik. Zresztą niedawno grałem też w inną grę na właśnie Unreal Engine 4 z The Isle. Jest to też gierka, nad którą deweloperzy Breaking Pointa pracują, a właściwie jeden z nich. I tam właśnie byłem na serwerze, na którym było 94 osoby i te FPS-y jednak były na stałym poziomie, nie spadały. Także myślę, że z tym nie będzie większych problemów.
Co ma być jeszcze innego w tej nowej wersji standalone? Niech pomyślę. Oczywiście będzie trzeba ją kupić. Prawdopodobnie będzie kosztować jakieś 20 albo 30 euro, tak zgaduję. Oraz z tego, co słyszałem, deweloperzy nie będą starali się wprowadzić tego jako early access game, czyli gra wczesnego dostępu. Będą od razu próbowali tą grę wydać jako skończony produkt, czyli nie będzie czegoś takiego jak wersja alfa, beta czy coś w tym stylu. Oczywiście stworzą jakąś wersję testową, żeby po prostu była możliwość zobaczenia, jak to będzie wyglądało i przetestować, czy będzie to dobrze śmigało na waszych maszynach. Ale z tego, co słyszałem, będą starać się jednak wydać tą wersję w całości. Zresztą zobaczymy, jak pójdzie im to wszystko na Kickstarterze, bo też planują wrzucić ten projekt na Kickstarter, żeby jednak jakieś fundusze dodatkowe zdobyć, żeby zatrudnić dodatkowych pracowników tam, bo oczywiście będą potrzebować troszkę większej ekipy. Tylko 3 osoby aktualnie nad tym pracują, jeśli się nie mylę. Oczywiście deweloperzy będą starać się wprowadzić te wszystkie bronie, które już były w Breaking Poincie, bo tam jest dużo dodatkowych broni, takich, których w armii standardowo nie ma, na przykład M4, kałachy i tego typu rzeczy. Także będą starać się to wszystko wprowadzić do wersji standalone. Jeśli im się uda, to możliwe, że nawet będzie więcej broni niż w tej standardowej wersji w modzie. Z tego, co słyszałem, w wersji standalone ma być również jedynie możliwość gry w pierwszej osobie, co jest, można powiedzieć, troszkę dużym zaskoczeniem, gdyż oczywiście w modzie bez problemu można było sobie pograć w trzeciej osobie. Były serwery w trzeciej oraz w pierwszej osobie, więc była ta możliwość wyboru, prawda? Ale teraz deweloperzy mówią, że właśnie będą starać się skupić na tej pierwszej osobie i stworzyć ją w ten sposób, żeby była zadowalająca dla wszystkich graczy, czyli nawet dla tych, dla których ta trzecia osoba była jednak preferencją, prawda? Także myślę, że stworzą coś ciekawego i nie będzie ta pierwsza osoba aż tak ograniczała tej gry, bo oczywiście ludzie grają w tej trzeciej osobie, bo nie lubią być ograniczani, prawda? Osobiście dużo bardziej lubię pierwszą osobę, bo to troszkę jednak zmienia dynamikę walki, prawda? Także ja bardzo cieszę się z tej zmiany, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No i myślę, że taka gra nawet na YouTube'a będzie troszkę bardziej ciekawsza, że w pierwszej osobie walki są dużo bardziej ciekawsze moim zdaniem.
Aha, jeszcze powinienem wspomnieć o systemie klas, bo w Breaking Poincie w modzie był system klas. Można powiedzieć, że to tak jakby bohaterów oraz bandytów. Z tego, co słyszałem, w wersji standalone będzie to troszkę zmienione. Będą też frakcje, tak jakby dobrych i złych, ale jednak ten system levelowania, osiągania poziomów dla każdej frakcji będzie troszkę inny. Z tego, co słyszałem, próbują zrobić coś takiego, że na przykład jak mam level pierwszy Huntera i uzbieram te 2000 punktów, które jest potrzebne na poziom drugi, będę musiał wykonać tak jakby zadanie albo questa, można powiedzieć, żeby ten poziom drugi osiągnąć. I ten quest to już zależy od tego, co sobie wymyślą ci deweloperzy, co trzeba będzie zrobić. Ale słyszałem też, że planują coś takiego, że trzeba będzie po prostu na przykład wyeliminować jakąś osobę na serwerze z przeciwnej frakcji. Czyli jak gram Hunterem na poziomie pierwszym, będę musiał na przykład wyeliminować Rangera na poziomie drugim. No i także to jest bardzo ciekawy <laughs> pomysł, moim zdaniem. Myślę, że dość ciekawe z tego rzeczy mogą wyjść. Może być taka ciekawa sytuacja, że na przykład jeden hunter ma za zadanie wyeliminować rangera, a ten ranger też dostanie zadanie wyeliminowania dokładnie tego samego huntera, który będzie polował na niego. Czasami pewnie zdarzą się takie sytuacje, że dwie osoby po prostu będą na siebie polować. Także to jest też moim zdaniem bardzo ciekawe. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z tego również, co słyszałem, będą starali się rozwinąć troszkę system broni, czyli tak jakby będzie trzeba dbać o tę broń, czyścić regularnie. Czyli można powiedzieć, że planują tak jakby bardziej wojskowo realistycznie wprowadzić te bronie do tej wersji standalone. Będzie również możliwość hostowania własnych serwerów w wersji standalone, czyli na przykład jeśli nie będą wam się podobały serwery publiczne, będzie można bez problemów wykupić sobie własny serwer i tam ze znajomymi sobie pykać, założyć hasło czy coś w tym stylu. Również będzie można swoje własne ustawienia wprowadzić na tych serwerach. Oczywiście jakieś tam ograniczenia dotyczące lootu, żeby najlepszy loot w każdym miejscu się nie spawnował. Oczywiście to będzie zablokowane prawdopodobnie, ale inne ustawienia, na przykład, że wolicie grać w dzień czy w nocy. Myślę, że takie ustawienia będą do wyboru, prawda?
Z tego również, co słyszałem, deweloperzy będą rozwijać dalej mod pod Armą 3. Dopóki będą oczywiście mogli go rozwijać i wspierać. Także myślę, że jeszcze przez jakiś czas ten mod będzie się trzymał. Także jeśli jeszcze macie okazję, polecam sobie pograć, bo nie wiadomo, jak to długo jeszcze będzie na Armie 3 ten mod śmigał sobie. Także dobra, to chyba tyle na dzisiaj. Wrzucę wszystkie potrzebne linki w opisie filmiku. Jeśli wyjdzie kampania Kickstartera dla wersji standalone, wrzucę również link w opisie. Na razie jej nie ma, ale jeśli tylko będzie, to tam wrzucę link. Jeśli chcecie, wrzućcie donata deweloperom, na pewno im to troszkę pomoże. Jest również społeczność Steam stworzona specjalnie dla wersji standalone, także te linki tam wrzucę. Też na tej społeczności jest stworzony FAQ, czyli najczęściej zadawane pytania. Jest to wszystko po angielsku niestety, ale myślę, że w tym filmiku większość pytań tutaj poruszyłem, co tam najważniejsze pytania ludzie zadawali. Także dobra, te linki tam wszystkie powrzucam, oglądajcie sobie, jeśli jesteście zainteresowani tą wersją standalone. A ode mnie to dzisiaj już na tyle. Oczywiście w przyszłości postaram się wrzucać filmiki z tej nowej wersji standalone, ale do tej pory jeszcze postaram się pograć troszkę w moda na Armię 3, bo no, nie wiadomo, jak to długo będzie śmigał ten mod, także trzeba korzystać, póki można. Także ode mnie to tyle na teraz. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału i zobaczymy się już następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.